Cześć, jak się macie, tutaj PLKdamian, witam was w kolejnym odcinku Back to Glory, który jest zrealizowany w odrobinę inny sposób. Jest to mój mecz w lidze drugiej. Rozpoczynamy walkę o utrzymanie. Dlaczego w taki sposób? Ponieważ, jak możecie się domyślać, a właściwie sami zaraz zobaczycie, ok? Po prostu stwierdziłem, że taki komentarz będzie najlepszy. Trochę się denerwowałem, nie chciałem wam tego pokazywać, bo uznałem to za odrobinę idiotyczne, więc stwierdziłem, że na spokojnie sobie usiądę i skomentuję wszystko, co się wydarzyło. Co jak co, mecz rozpoczął się dla nas fantastycznie, ponieważ już w trzeciej minucie Brian Laudrup trafił bramkę na jeden do zera. Uwielbiam go. Serio, nikim mi się tak dobrze nie wykańczało akcji jak właśnie tym piłkarzem. Lubiłem Stoiczkowa, ale Laudrupa uwielbiam. Serio, każda akcja, każdy pojedynek sam na sam z bramkarzem to jest pewna bramka. Czy to prawa, czy to lewa, nieważne, piłka w siatce ląduje. Sami widzicie, pięćdziesiąta druga minuta, Laudrup trafia na dwa do zera i tak sobie myślę, cholera, co tutaj mogłoby się nie udać? Muszę wygrać dwa spotkania, by pozostać w lidze drugiej, prowadzę dwa do zera w drugiej połowie, no to kurde, to jest prosta droga do zostania w lidze, no nie do końca, ponieważ Alaba dośrodkowuje piłkę i to Mario Götze. Ze wszystkich ludzi na boisku, największy kolos Mario Götze. Wygrywa pojedynek główkowy i dwadzieścia minut przed końcem dwa do jednego, no to sobie myślę, dobra, otrzymam, nie komentujcie tego wślizgu Blą, okej? Nie wiem, jak on to uderzył, jednak wiem jedną rzecz, po tym jak skompletuję cały skład, wymienię Pogbę, wymieniam również bramkarza Van der Sara albo Lehmann. Spadam do niższej ligi, rozpoczynamy trzecią od nowa, żadnych zmian oczywiście w składzie nie robiłem, nie miałem jeszcze punktów. W tym momencie, z tego co pamiętam, miałem ich siedem na koncie, jednak lecimy, kolejna drużyna z Bundesligi, Aubameyang na napadzie, no nie byłem zadowolony, ponieważ ja gardzę tymi obema, oba, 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 oba. Kurde, wiecie o kogo chodzi. Straciłem pierwszą bramkę, ale ja oczywiście w siebie wierzyłem. Kurczę, wydawało mi się, że jestem w stanie poczuć ponownie moc rzutów wolnych i tak też się stało. Roberto Carlos ze stałego fragmentu gry na jeden do jednego. Bajeczne uderzenie. Ach tak. Oczywiście atakowałem dalej. Roberto Carlos, chyba to był jego dzień, tylko tyle mogę powiedzieć. Doskonałe uderzenie z krawędzi pola karnego. Bramkarz miał problemy, wykorzystał to Laudrup, dwa do jednego i prowadzimy. Więc nie było źle. Jednak tak jeszcze a propos tych skład z Bundesligi i Aubameyanga. Wiecie co jest najgorsze teraz? Tak, tracę bramkę na dwa do dwóch. Najgorsze jest to, że kiedyś Aubameyang był O P, O P w FIFA. Teraz ja nie mogę po prostu na niego żadnego złego słowa powiedzieć, ponieważ on jest niesamowity w rzeczywistości. Dlaczego, Pierre? Dlaczego? Tutaj mogę powiedzieć Simon dlaczego. Poważnie, ja zbieram punkty, kupuję ostatniego pomocnika, później znów zbieram punkty, ja zmieniam bramkarza, bo tak być nie może, ale, ale dzisiaj, no co mam powiedzieć, dzień longshotów, ponieważ Deco daje nam remis bajecznym uderzeniem zza pola karnego, chyba z fałsza, a nieważne z czego, ważne, że wpadło, mógłby to nawet i tyłkiem strzelić. Beznadziejna za... Czemu beznadziejne? To było dobre. Czemu ja chciałem powiedzieć, że beznadziejna bramka? Oczywiście, że to bramka beznadziejna nie była.
To była poezja. Aubameyang, mój ulubieniec, ukochany. cztery do trzech, piętnaście minut do końca. I jak myślicie, odpowiem czy nie odpowiem, bo sam nie wiem. Nie no, nie mówię. Tak, Aubameyang, Obama, co jest, Pierowi <laughs> też się noga, piłka do... Nieważne, Aubameyang w polu karnym, ale niestety meczu nie wygrał, żartowałem. cztery do czterech. No właściwie i tak bym nie wygrał, nawet jakby nie trafił, bo jest remis. No fajne spotkanie, nie? Aubameyang, to jest łatwe nazwisko do wypowiedzenia. Aubameyang, niesamowita drużyna przeciwnika, serio, zrobiła na mnie ogromne wrażenie. I bałem się, nigdy nie widziałem tak silnej drużyny. Po raz kolejny moja wspaniała gra w obronie. Nie chciałem tego wycinać, no bo bądź co bądź, chcę wam pokazywać moje wspaniałe zachowania. Rzut karny, Rooney, dwa do zera. Ja nic nie mówię, ja po prostu nic nie mówię. Hagi próbował zagrozić bramce przeciwnika, jednak to jest coś, co mogli zobaczyć moi fani na Facebooku. Hagi zza pola karnego, nieprawdopodobne uderzenie i mamy dwa do jednego, bramka dająca nadzieję na remis w tym spotkaniu. Potężna bomba z dystansu. No i cholera, byłem... Byłem z... Po prostu mózg mi eksplodował, jak widziałem tę bramkę grając ten mecz. Naprawdę to było nieprawdopodobne. Nigdy nie trafiłem aż tak bajecznego woleja. Strzał Laudrupa, Hagi, dwa do dwóch. I mamy remis. W doliczonym czasie gry pierwszej połowy obudził się nam Rumun, no bo zmieniłem formację cztery cztery jeden jeden, on teraz gra na pozycji środkowego napastnika. No i co jak co czyni cuda, cuda czynił również Sterling. Potrafił bramkę, później podał, jednak tutaj akurat Sol Campbell stał w dobrym miejscu i gola nie straciłem, no ale koniec końców mecz przegrałem. Dwa mecze w lidze trzeciej rozegrane, punkt na moim koncie. Tak jest, P L K Damian i jego prawie że pełna drużyna legend i przegrywam ze Sterlingiem. Tym razem drużyna z B P L, Fernandinho w polu karnym, Seaman broni, no ale Toure dobija. Nie no, tutaj akurat chciałem pochwalić Seamana, bo ładnie się spisał, ale przegrałem. Więcej akcji nie było w tym meczu. Dwie porażki w lidze trzeciej, lepiej być nie, lepiej być nie może, prawda? Może być lepiej, spokojnie, postanowiłem zrobić zmiany w mojej drużynie. Kilka legend posadziłem na ławce i chciałem zobaczyć, czy jestem w stanie wygrać, grając, prawdę mówiąc, słabszym składem. Tak, nawet Chandler pojawił się w drużynie. No dobrze to się nie rozpoczęło, bo w drugiej minucie Mertens trafia jeden do zera. Chwilę później dwa do zera, bo po raz kolejny zachowałem się jak idiota, wykopując piłkę z rzutu wolnego. Ale serio, ja tak teraz patrzę na to i czuję się jak wy, że Boże, co on robi, co za debil po prostu, to ja sobie myślę. Tutaj znów niesamowite wykończenie Laudrupa i ja teraz już wiem, że nigdy nie podaję krótko, będąc przy własnej bramce, ale to jest już za mną. Dobrze, że wam nie dawałem reakcji na żywo, no bo byłem po prostu zirytowany swoim debilnym zachowaniem. Choć nie, tutaj akurat tych spotkań nie komentowałem na żywo. Hagi po raz kolejny Wykończenie akcji po bardzo dobrym driblingu Giggsa, dwa do dwóch. Dobrze mi szło, wam powiem, bo starałem się. Ja wiedziałem, że nie mogę przegrywać w taki idiotyczny sposób, dlatego też wiecie co, stwierdziłem, że hej, wyrównałem, no to równie dobrze mogę ten mecz wygrać, proszę państwa. Hagi sprzed pola karnego do bramki. trzy do dwóch, rzut wolny został po raz kolejny wykorzystany, a wiecie co? Bo zmieniłem pada, cholera jasna. Pamiętacie, jak kiedyś narzekałem na pada? No ja kupiłem sobie nowego pada, jednak się zorientowałem, że ja gram tym starym padem. Zmieniłem pada na tego <laughs> nowego i rzuty wolne zaczęły wchodzić. Troszeczkę lepiej grać zacząłem, ale najbardziej zależało mi na tych stałych fragmentach gry. No wcześniej ta piłka po prostu leciała w kosmos, a teraz nie leci w kosmos, leci prosto pod poprzeczkę. cztery do dwóch, Hagi zdobywa hat-tricka. No, majestatyczne wykończenie rumuńskiej legendy, no i oczywiście tego meczu przegrać już nie mogłem. Nie mogłem czy mogłem? O, to jest pytanie. Oczywiście, że mogłem. Mertens w pole karne, Morata. trzy do czterech, ale dziewięć minut do końca ja jeszcze mogę podwyższyć prowadzenie i cholera jasna, to jest właściwie chyba coś, co naprawdę zrobiłem. Ja to chciałem powiedzieć tak, że no naprawdę stracę czwartego gola, ale brak mi słów, po prostu dribbling tego człowieka jest nie do opisania. Jest wielki, jest szybki, a co najlepsze potrafi dryblować. Finezyjne strzały, poezja, jedna z najlepszych legend, jakie mia- jakich miałem przyjemność używać w tej grze, serio. Sami widzicie, co on robi. Wygrałem spotkanie, pierwsze trzy punkty w lidze trzeciej. Tutaj ładna drużyna Inform Perisic i troszeczkę się bałem, ponieważ ja wiem, co on jest w stanie zrobić. Używałem go w drafcie, ma niesamowite strzały. Oczywiście mówię tutaj o Laudrupie. No dobra, w drafcie go nie używałem, jednak ma niesamowite strzały. Tym razem z fałsza sprzed pola karnego, siedemnasta minuta, prowadzimy jeden do zera. Coś niesamowitego, no ale oczywiście musiał nadszedł czas... Musiał nadejść czas na kontrę. Moje złe zachowanie w obronie, Campbell powinien był odebrać piłkę i tutaj jeszcze samobój w dodatku. Blon wbija piłkę piętą do bramki. Mój przeciwnik miał trochę farta, prawda? Jednak on stwierdził, że zada jeszcze jeden cios. Juan Cuadrado rzuca piłkę w pole karne i to jest jakiś... Po prostu nie. Bo... No po prostu brak mi słów. Obserwujcie, po prostu obserwujcie, co się tutaj stało. Poważnie, Seaman. Poważnie. No była bramka, później oglądałem to na powtórce i przekroczyła pełnym obwodem, no ale stwierdziłem, no nie, nie, no ja nie, nie będę przegrywał w taki idiotyczny sposób. Hagi, próba zdobycia bramki, Laudrup. We właściwym miejscu, w właściwej porze, trzy do dwóch, pół godziny do końca spotkania, to się da wszystko naprawić. Wszystko jest pod kontrolą, wszystko jest w moich rękach, ale ja sobie ufałem, ufałem Laudrupowi. I znów techniczne uderzenie przy słupku, trzy do trzech, jest remis na trzynaście minut przed końcem tego meczu. No to dlaczego by właściwie tego nie wygrać? Wrzutka, główka, ale poprzeczka. No i niestety mecz się zakończył, ale to były kolejne punkty. Jeden, ale zawsze coś, lepsze to niż porażka. Drużyna z B P L, Martial na napadzie, za nim Özil i Fabregas, czyli w miarę kreatywny środek pomocy, no ale stwierdziłem, że hej, mam Hagiego, no to oddam strzał z dystansu, <laughs> jeden zero. Piąta minuta. Ale serio, co jak to cieszę się, że to wszystko nagrywałem, bo bramki są przednie, czy to Carlos, czy to Hagi z wolnego, no to po prostu wchodziło jak, jak wiecie, jak nóż w bułkę z masłem, no.
Ach, niesamowite. Ale pamiętajcie, że w drużynie mam kogoś takiego jak Roberto Carlos. Wcześniej niesamowity gol z rzutu wolnego. Teraz uderzenie zza pola karnego i po raz kolejny Roberto Carlos zdobywa bramkę marzeń. dwa zero na dziesięć, na trzynaście minut przed końcem pierwszej połowy. No naprawdę uderzenie nie z tej ziemi. Oni grali, on i Hagi grali w tym, w tym odcinku galaktyczny futbol. Musicie się ze mną zgodzić. Dobra piłka w pole karne i Hagi już w drugiej połowie na trzy do zera. Jak myślicie, będzie hat-trick? Bo ja myślę, że, że, że będzie. W razie czego wszystkie punkty liczyłem, no tutaj niestety bramkę straciłem. I spoiler, w kolejnym odcinku pojawi się ostatnia legenda, będę miał całą drużynę legend. Tutaj w ogóle coś się stało, Bellerin, ludzie, Bellerin, obrońca trafia tak cudowną bramkę, techniczne uderzenie w okienko, Seaman bez szans, a może miał szansę. Oczywiście wszystko nie mogło się dobrze zakończyć, ponieważ Arnautowicz w ostatniej minucie nie daje prowadzenia swojej drużynie. Koniec końców wygrywamy i mamy bardzo ważne trzy punkty. Ja nadal walczę o awans. Oczywiście to jest do wykonania, tylko muszę po prostu wygrać. Muszę wygrać wszystkie mecze, albo trzy i zremisować jeden. Wykonalne. Co mogę powiedzieć? Ja dziękuję wam za oglądanie. Jutro słyszymy się w drafcie. We wtorek słyszymy się w normalnym odcinku Back to Glory i tam powitamy jedenastą legendę. Znaczy w rzeczywistości będzie to chyba szesnasta lub siedemnasta, jednak wiecie, o co mi chodzi. Po prostu wypełnię całą drużynę. Dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć!